Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z filii Muzeum Historycznego na Legionowskich Piaskach. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam opowiedzieć historię jednego z najciekawszych zabytków na naszej wystawie plenerowej. Armata przeciwpancerna ZIS-2, kaliber 57 mm. Akurat ten konkretny egzemplarz został wyprodukowany w 1945 roku, ale już po zakończeniu działań wojennych. Prosto z fabryki trafił na wyposażenie Wojska Polskiego. Armata w 1955 roku przeszła niewielką modernizację. Pozostawała w służbie do połowy lat 70. Była wykorzystywana do szkolenia żołnierzy artylerii przeciwpancernej. Po wycofaniu jej z jednostek liniowych trafiła do Legionowa. Została ustawiona jako eksponat przed Domem Tradycji I Warszawskiej Dywizji Zmechanizowanej. W 2012 roku po utworzeniu filii naszego muzeum armata została przekazana przez Ministerstwo Obrony Narodowej i od tego czasu znajduje się jako eksponat w naszych zbiorach. Jaka zatem była historia tej bardzo ciekawej, choć dzisiaj już nieco zapomnianej konstrukcji? W 1939 roku wszystkie wiodące państwa wzięły się za wnikliwe analizowanie wyników kampanii polskiej. Okazało się, iż stosowane dotychczas środki obrony przeciwpancernej stają się coraz mniej skuteczne. Jeśli chodzi o materiał do analizy, to bardzo przydatne okazały się również doświadczenia kampanii francuskiej, w której Wehrmacht bardzo szybko rozgromił znacznie lepiej technicznie wyposażoną armię francuską. W rezultacie podjęto szereg prac rozwojowych i badawczych mających na celu opracowanie zupełnie nowej klasy środków przeciwpancernych. W Związku Radzieckim pracę zlecono jednocześnie kilku biurom konstrukcyjnym. Po kilkunastu miesiącach najciekawsze wyniki przedstawiło biuro konstrukcyjne z Gorkiego kierowane przez inżyniera Wasilija Grabina. Zaproponował on zupełnie nowy schemat armaty przeciwpancernej nowego kalibru 57 mm oraz, co ciekawe, zaproponował zastosowanie lufy stożkowej. Kilka słów o tym, czym była lufa stożkowa. O ile w przypadku klasycznej broni strzeleckiej czy klasycznej artylerii lufa posiada jednakowy kaliber na całej swojej długości, to w przypadku lufy stożkowej kaliber ten zmniejsza się w stronę wylotu lufy. Oczywiście zmiany są minimalne, natomiast pozwalają one na znacznie lepsze wykorzystanie energii gazów prochowych. Pod wpływem zmniejszającego się kalibru pocisk musi się odkształcać. Pozwala to na uzyskanie znacznie większych prędkości wylotowych, co jest szczególnie ważne w przypadku broni przeciwpancernej. Zastosowanie lufy stożkowej ma jednak bardzo poważne wady. Pierwszą z nich jest szybsze zużywanie się przewodu lufy, drugą zaś bardzo skomplikowana i materiałochłonna technologia produkcji. Zwłaszcza ten drugi czynnik okazał się bardzo problematyczny w przypadku Związku Radzieckiego.
Tak jak wspomniałem, wymagane jest tutaj wymagane są bardzo dobre materiały oraz precyzyjne narzędzia i, co niemało ważne, doskonale wykształceni robotnicy, którzy byliby w stanie wykonywać tak precyzyjne czynności. Z tym ostatnim w Związku Radzieckim zawsze był problem. Niemniej jednak wyniki uzyskane na próbach poligonowych okazały się na tyle zachęcające, iż armatę postanowiono dopracować i wdrożyć do seryjnej produkcji. W 1941 roku została ona przyjęta na uzbrojenie Armii Czerwonej jako ZIS-2 wzór 41. W momencie trafienia na wyposażenie Armii Czerwonej armata ZIS-2 tak naprawdę nie miała godnych siebie celów. Pociski kalibru 57 mm bez najmniejszych problemów przebijały pancerze wszystkich ówczesnych niemieckich czołgów. Wybuch wojny oraz konieczność ewakuacji przemysłu za Ural sprawiły, iż bardzo kosztowna i czasochłonna w wytwarzaniu armata została wycofana z produkcji. Niemało ważnym czynnikiem były kwestie ekonomiczne. Zdecydowano po prostu o przerzuceniu wszystkich mocy produkcyjnych na wytwarzanie broni, która była dużo bardziej niezbędna w tamtym okresie. Do armaty ZIS-2 powrócono w roku 1943. Związane to było z pojawieniem się na froncie nowych czołgów niemieckich, Panter i Tygrysów. Okazało się wówczas, iż stosowane dotychczas środki przeciwpancerne w Armii Czerwonej są niewystarczające. Dość szybko odgrzebano plany produkcyjne armaty ZIS-2 i po niewielkich zmianach konstrukcyjnych upraszczających technologię produkcji wprowadzono ją jako armatę ZIS-2 wzór 1943. O ile w roku 1941 armaty ZIS-2 zostały wykonane w dość małej ilości, wytworzono wówczas jedynie 371 egzemplarzy, to od roku 1943 produkcja ruszyła już na masową skalę. W 1943 roku wytworzono łącznie 1850 egzemplarzy. ZIS-y dwójki przeszły swój chrzest bojowy pod Kurskiem. Trafiło tam jedynie kilkanaście armat. Tak naprawdę nie odegrały one żadnej znaczącej roli, niemniej jednak sprawdziły się w walce i pokazały, iż są w stanie bardzo skutecznie zwalczać nawet najnowsze niemieckie czołgi. O wykorzystaniu armat ZIS-2 w roku 1943 najlepiej świadczą statystyki zużycia amunicji. Pocisków kaliber 57 mm zużyto nieco ponad 76 tysięcy. Dla porównania w tym samym okresie dla popularnej muchobojki kaliber 45 mm zużyto ponad 12 milionów sztuk amunicji.
ZIS-y dwójki wkraczały coraz liczniej do jednostek Armii Czerwonej. W 1944 roku wyprodukowano ponad 2,5 tysiąca egzemplarzy, a w roku 1945 ponad 5200 sztuk. Jeśli chodzi o wykorzystanie taktyczne tego typu armat, to o ile w 1941 roku były one używane dość chaotycznie, najczęściej jako środki obrony przeciwpancernej gdzieś w dywizjach, wycofujących się dywizjach piechoty, to od roku 1943 wykorzystywano je tylko i wyłącznie w składach specjalnie utworzonych pułków artylerii przeciwpancernej, zwanych niszczycielami czołgów. Zadaniem tego typu jednostek było bezpośrednie podążanie za nacierającymi jednostkami pancernymi i jednostkami piechoty Armii Czerwonej. Głównym celem ZIS-ów dwójek było powstrzymywanie ewentualnych kontrataków pancernych wroga. Rzeczywiście w latach 43-44, a nawet i w 1945 roku niemieckie kontruderzenia były śmiertelnie niebezpieczne dla Armii Czerwonej. Większość strat poniesionych przez nacierające jednostki Armii Czerwonej miała miejsce właśnie na skutek bardzo udanych i skutecznych kontrataków pancernych przeciwnika. ZIS-y dwójki były wykorzystywane niejako do gaszenia pożarów w przełamywanym froncie. Stąd też bardzo duże straty w tego typu sprzęcie. Ogólnie sami żołnierze służący w pułkach artylerii przeciwpancernej nazywani byli smiertnikami ze względu na gigantyczne straty, które ponosili. W 1944 roku zniszczono w walce prawie 1100 armat tego typu. W roku 1945 w niecałe 5 miesięcy walk zniszczeniu uległo prawie 500 ZIS-ów dwójek. Mówimy o samym sprzęcie, nie mówimy natomiast o poległych załogach. Obsługa działa była co prawda chroniona osłoną grubości 6 mm. Pancerz ten rzeczywiście był w stanie zapewnić ochronę przed odłamkami oraz pociskami broni strzeleckiej. Natomiast większość artylerzystów ginęła na skutek wybuchu pocisków, które rozrywały się z boku, ewentualnie gdzieś z tyłu działa. Co możemy powiedzieć o amunicji, którą strzelała armatka ZIS-2? Sam kaliber 57 mm był bardzo nietypowy. Oczywiście w okresie I wojny światowej 57 mm było wykorzystywane chociażby w słynnych Hotchkinsach, natomiast do momentu wybuchu wojny światowej z kalibru tego praktycznie zrezygnowano. Głównym i podstawowym typem pocisków były pociski BR rozlicznych modyfikacji. Pierwszym z nich był pocisk rdzeniowy, pocisk, co ciekawe, płaski. Oczywiście posiadał on stosowny czepiec balistyczny, natomiast sam rdzeń przeciwpancerny, którego zadaniem było penetrowanie pancerza, był tępy. Miało to zapobiegać rykoszetowaniu.
Istniały modyfikacje posiadające jedynie sam rdzeń przeciwpancerny wykonany z twardej stali wolframowej. Istniały modyfikacje pocisków wyposażone w niewielki ładunek materiału wybuchowego. W roku 1943 do pocisków BR, zarówno tych rdzeniowych, jak i tych wyposażonych w niewielki ładunek materiału wybuchowego, dodano smugacz pirotechniczny, który bardzo poprawiał obserwowanie toru lotu pocisku i ewentualne trafienia. Stosowano również klasyczne granaty odłamkowo-burzące O271. Miały one w sobie zaledwie 220 gram materiału wybuchowego. Z tego też względu ich efekt odłamkowo-burzący był stosunkowo niewielki. Bardzo często zgłaszano również problemy z jakością zapalników i licznymi niewybuchami. Najciekawszym typem amunicji, który stosowano w armatach ZIS-2, były kartacze. Tak, dokładnie, nie przesłyszeli się Państwo. Kartacze znane nam z wojen napoleońskich. Klasyczny kartacz składał się z tekturowej rurki, w której umieszczano ponad 300 ołowianych kulek o masie 10 gram każda. W wyniku wystrzału kulki rozlatywały się mniej więcej pod kątem 10 stopni. Skuteczny zasięg rażenia tego typu kartaczy wynosił od 200 do 250 metrów. Na odległości właśnie tych 200 metrów pole rażenia sięgało od 35 do 40 metrów. Do bardzo ciekawej bitwy, przypominającej nieco walki z okresu napoleońskiego, właśnie z wykorzystaniem kartaczy, doszło 29 kwietnia 1945 roku w kotle berlińskim. Jednostki niemieckie, które za wszelką cenę chciały wyrwać się z sowieckiego okrążenia i dotrzeć do wojsk amerykańskich, ażeby tam spokojnie złożyć broń, przebijały się przez dość słabe wówczas jeszcze pozycje wojsk sowieckich. Na ich drodze stanął 320 Pułk Artylerii Przeciwpancernej. No, niestety doszło do <laughs> takiej typowej bitwy napoleońskiej. Zdesperowani sowieccy artylerzyści otworzyli ogień na wprost z kartaczy do nacierającej piechoty. Według oficjalnych danych poległo prawie 250 żołnierzy niemieckich, kilkuset odniosło rany, reszta, widząc bezcelowość dalszych ataków, poddała się. Jeżeli mówimy o wykorzystaniu armat tego typu w końcowym okresie wojny, to tak naprawdę bardzo szybko traciły one na swoim znaczeniu. Wynalezienie granatników przeciwpancernych i ładunków kumulacyjnych sprawiło, iż pociski, które działały w znacznej mierze na zasadzie wykorzystania energii kinetycznej, coraz bardziej traciły na znaczeniu. Pojawiły się co prawda w końcowym okresie wojny bardzo skuteczne pociski podkalibrowe, które uzyskiwały jeszcze większe prędkości wylotowe, natomiast Rozwój broni pancernej sprawiał, iż kaliber 57 mm stał się całkowicie nieperspektywiczny. W efekcie armaty tego typu, co prawda, pozostały na uzbrojeniu jeszcze przez ponad 20 parę lat od zakończenia działań wojennych, natomiast były wykorzystywane głównie w celach szkoleniowych. To by było na tyle, jeśli chodzi o prezentowany tutaj egzemplarz ZIS-a dwójki. Zapraszam Państwa do oglądania kolejnych odcinków poświęconych eksponatom z naszego muzeum. Dziękuję bardzo.